Czy możliwe, że jesteśmy gatunkiem z amnezją, który nie pamięta swojej własnej historii? Taka jest teza antropologa i autora Roberta Sepehra z jego książki o właśnie takim tytule, czyli Species with Amnesia: Our Forgotten History. Gatunek z amnezją, nasza zaginiona historia. Co od odnalazł Robert Sepehr, co może całkowicie przepisać naszą historię na nowo? Jaki ma to związek z nazistami, swastyką, rasą aryjską, Atlantydą, a nawet ze starożytnymi kosmitami? O tym wszystkim powiem w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Mam na imię Aleksander i w dzisiejszym odcinku opowiem o zaginionej historii ludzkości według antropologa i autora Roberta Sepehra z jego książki Species with, with Amnesia. Książkę Robert, Roberta czytałem z dwa lata temu i naprawdę był to dla mnie szok, ponieważ Robert Sepehr przedstawia wiele ciekawych informacji i dowodów, które oczywiście są bardzo kontrowersyjne, nie każdy się z nimi zgodzi, niektórzy nawet będą próbowali je podważyć. Jednak pokazuje on tutaj nam zupełnie inną wizję człowieka, wizję naszej przeszłości, która może poszerzyć nasz własny światopogląd na temat starożytności, a nawet prehistorii. I Robert Sepehr zaczyna od tego, że istnieje wiele przykładów dotyczących naszej własnej ewolucji, dotyczącej naszej własnej prehistorii, które nie są do końca zgodne z samymi faktami. Na przykład Robert Sepehr pokazuje, w jaki sposób takie przedstawienia hominidów, które znajdujemy na gablotach, gdzieś w wystawach, muzeach, nie do końca odzwierciedlają rzeczywistość i są one wyłącznie takimi artystycznymi wizjami. Albowiem mamy kości hominidów, jednak często do tych hominidów, którzy naprawdę, jak wiem, mają inną czaszkę, są owłosieni, wyglądają jak trochę jak małpy, dodawane są ludzkie oczy, a jak wiemy, ludzkie oczy różnią się nieco od oczu innych tutaj naczelnych, od oczu innych małp. Oraz, jak zauważył Robert Sepehr, istnieje tutaj wiele innych takich szczegółów, że tutaj kość inaczej lekko, że tutaj inaczej są palce ułożone, które no nie zgadzają się ze znajdowanymi przez nas tutaj kośćmi oryginalnymi, co pokazuje, w jaki sposób nasza historia jest w jakimś sensie no lekko zatuszowana. Jednak Robert Sepehr skupia się głównie na zaginionych cywilizacjach. Jednak wydaje mi się, że najciekawszymi odkryciami Roberta Sepehra są odkrycia dotyczące zaginionych cywilizacji oraz samej Atlantydy. Albowiem, jak zauważa Robert Sepehr, dla przykładu motyw swastyki, symbol swastyki, był nie tylko znajdowany w praktycznie całym starożytnym świecie, lecz nawet w tym prehistorycznym. I jak zauważa, Prze- pierwsze przedstawienia swastyki mogą sięgać nawet kilkunastu tysięcy lat przed naszą erą, czyli okresu, w którym człowiek żył jako prymitywny myśliwy zbieracz. I tutaj wchodzimy w takie ciemne tereny związane z nazistami, z teoriami dotyczącymi wyższości rasy aryjskiej i tym podobnymi. Jednak jak zauważa Robert Sepehr, w tych teoriach może kryć się ziarenko, a nawet dos- dosyć duże ziarno prawdy. Przez to właśnie Robert Sepehr często jest oskarżany o bycie czy to rasistą, czy jakimś tutaj w ogóle, no taką osobą, która no posiada teorie, które dyskryminują inne mniejszości. Jednak Robert Sepehr pokazuje, że mamy dowody na to, że naprawdę w odległej przeszłości mogli istnieć Aryjczykowie. Albowiem okazuje się, że posiadamy nie tylko specjalne dowody w naszym własnym D N A, głównie w krwi, i on mówi o czymś takim jak haplogrupa X oraz o krwi tutaj z negatywnym R H minus. I jest to dosyć ciekawe, albowiem może świadczyć o tym, że na Ziemi w odległej przeszłości żyły dwa, nie gatunki, lecz dwie rasy, które nie do końca były ze sobą kompatybilne. Albowiem krew R H minus jest bardzo ciekawa, ponieważ gdy matka dziecka ma krew R H minus, a gdy dziecko ma krew R H plus, to wtedy to ciało matki zaczyna niszczyć, zabijać to dziecko, które ma inny, inną krew, ponieważ tworzą się antygeny, które chcą niszczyć krew i te właśnie niestety krwinki dziecka, które mają R H plus, podczas gdy matka ma R H minus. Co pokazuje, że w ewolucji nie jest to dobre, żeby tutaj się mieszały osoby z krwią R H minus i R H plus. O tej krwi powiem w innym odcinku, wiele osób mnie zalewało informacjami, żebym napisał o tym i w ogóle opowiedział o tym. Na razie powiem o tym, co się dowiedziałem z tej książki, jednak w innych odcinkach opowiem może o innych szczegółach, albowiem Robert Sepehr na swoich dwóch kanałach na YouTubie Atlantean Gardens, czyli tutaj Ogrody Atlantydy, oraz na Robert Sepehr tutaj dużo mówi o tym, więc może dowiem się czegoś więcej na ten temat i wam opowiem. Jednak Robert Sepehr twierdzi, że ta krew R H minus może być związana z Atlantydami, którzy no nie byli tymi samymi ludźmi co inni, w tym sensie, że no byli też ludźmi, jednak posiadali inne tutaj właściwości biologiczne, które nie pokazują nam, że nie byli, nie było to dobre, żeby się mieszali z innymi. Oczywiście no jest to w jakimś stopniu rasistowskie i nie będę tego w ogóle popierał, jednak mówię, co tutaj odkrył Robert Sepehr i wydaje mi się, że nawet gdyby tak było, to w żaden sposób nie powinniśmy traktować tych Aryjczyków jako jakichś tutaj panów, jak to robił Hitler. Jednak o tym powiem w innym odcinku. Jak widzimy, jest to związane z Hitlerem i z tą swastyką i z wierzeniami nazistów, z tą całą ideologią tej rasy aryjskiej, chociaż oni to wiadomo przekręcili i wykorzystali przeciwko ludzkości niestety.
Jednak Robert Sepehr zauważa, że właśnie tacy wysocy blondyni z niebieskimi oczami i co ciekawe również rudzi, ponieważ Aryjczycy nie byli tylko blondynami, lecz również rudymi. To te, tego typu osoby były odpowiedzialne za zasiedlenie i co ciekawe, mogę to pokazać na mapie, to zasiedlenie wygląda tak, że nagle ta, w cudzysłowie, rasa aryjska tych wysokich, rudych i blondynów z niebieskimi oczami pojawia się na, po dwóch stronach Atlantyku. A jak wiemy, na Atlantyku według Platona miała znajdować się Atlantyda w odległej przeszłości. Robert Sepehr zauważa, że na przykład na Wyspach Kanaryjskich wiele tutaj, czy to grobowców, czy takich nawet piramid małych, to pozostałości po Aryjczykach, po tych właśnie, po tej rasie osób, no nie wiem, czy to mogę w ogóle rasą nazwać, po, po Aryjczykach wiadomo o co chodzi, czyli tych wysokich blondynów oraz rudych z niebieskimi oczami, oraz po drugiej stronie właśnie na wybrzeżu Ameryki Północnej i Południowej. I Robert Sepehr twierdzi, że właśnie po zagładzie Atlantydy około dziewięć tysięcy sześćset lat przed naszą erą, co jak mówię w innych odcinkach oraz w mojej książce Déjà Vu, czy wszystko już było, wiąże się z katastrofą końca ostatniej epoki lodowcowej, więc serdecznie Wam polecam sprawdzić moją książkę oraz inne materiały, to po tej katastrofie Aryjczycy mogli naprawdę zasiedlić naszą planetę. Co ciekawe, mogłoby to tłumaczyć to, że wiele z takich no, innych, i znowu będę tutaj mówił rasy, jednak nie chcę być tutaj nikogo dyskryminować i tutaj nikogo na rasy dzielić, to wiele takich różnych odmian, powiedzmy, ludzi, na przykład tych z Kaukazu i w ogóle, pojawiło się w różnych tutaj innych regionach. I właśnie Robert Sepehr twierdzi, że w innych regionach byli inni ludzie, a to Aryjczycy zalali świat. I nawet mamy tylko później, tam w starożytności, nie w prehistorii, mamy ten najazd Aryjczyków na Indię, co może pokazywać, że naprawdę coś w tym jest i naprawdę, że Aryjczycy mogą pochodzić z Atlantydy. I oczywiście tacy rasiści, którzy twierdzą, że Aryjczycy są kimś wyższym, powiedzą, że ci Aryjczycy mieli posiadać takie jakieś zdolności parapsychiczne i w ogóle mieli być lepsi pod tym względem, poza tutaj innymi rasami, które miały być jak małpy, z czym się oczywiście nie zgadzam. Jednak jak widzimy, wiąże się to właśnie z takimi teoriami dotyczącymi rasy aryjskiej, również z tymi nazistowskimi. I również co jest ciekawe, to to, że osoby, które, współczesne takie plemiona, które się zachowały i które są takie dosyć czysto aryjskie, w cudzysłowie, ponieważ na przykład widzimy to czy po ich języku, czy właśnie po ich wyglądzie, jak na przykład Baskowie i tam z Pirenejów niektórzy, to się okazuje, że te wszystkie ludy, które zachowały się do dzisiaj, odizolowały i wyglądają jak ci Aryjczycy i posiadają te cechy, czy to w krwi, czy to właśnie w ich języku, to posiadają informacje o Atlantydzie. I mówiłem o tym w innych odcinkach, gdzie wspominałem o odpowiednikach Atlantydy z całego świata i jak zauważa Robert Sepehr, wiele z tych odpowiedników Atlantydy, tam jest Aztli, Atala, Atitlan, to wiele z tych odpowiedników naprawdę jest przechowywanych w tradycji tych ludów, które są właśnie wysokie, Rude bądź blond z niebieskimi oczami, które w swoim języku posiadają te takie pierwotne formy, które niektórzy kojarzą z Atlantydą i kojarzą z tą inwazją aryjską. Co jak widzimy, jest bardzo interesujące, jednak również niestety rasistowskie. Wydaje mi się, że jest to jednak interesujące, przez co warto było tutaj o tym opowiedzieć w tym odcinku, albowiem cała książka Roberta Sepehra, pomimo tego, że posiada właśnie takie kontrowersje, jest bardzo ciekawa. Jeżeli jesteście zainteresowani innymi odcinkami na ten temat, bądź żebym coś powiedział więcej o Robercie Sepehrze, możecie napisać w komentarzu poniżej i od razu mówię, że nie mam tutaj nic na myśli rasistowskiego i w ogóle. I nawet nie wspieram takich rzeczy, jednak no niektóre fakty, czy to dotyczące różnych krwi, czy to dotyczące różnych języków, mogą świadczyć o tym, że naprawdę osoby z Atlantydy były trochę inne i może to nie świadczy o ich wyższości, lecz o tym, że no były w jednym tutaj zakątku geograficznym świata. To tak samo jak Murzyni są inni od reszty, no znowu kurczę rasistowskie porównanie, jednak to tak samo jak wiadomo, osoby z jednej lokalizacji geograficznej no różnią się nieco od innych, nie znaczy to, że ktoś jest lepszy, ktoś jest gorszy. Jednak jak widzimy, posiadamy dosyć sporą ilość dowodów na to, że tak jak naziści twierdzili, Aryjczycy mogą pochodzić naprawdę z legendarnej Atlantydy, a wcześniej nawet, co mówiłem w innych odcinkach, naziści wierzyli, że Aryjczycy pochodzą oryginalnie z Aldebaran, z, tutaj z kosmosu i przylecieli na swoich statkach, założyli Atlantydę. No i tak na tym przebiegała historia, jednak o tym mówię w innych odcinkach i o tym powiem również w przyszłych odcinkach. Na dzisiaj byłoby to tyle, pozdrawiam Was i do zobaczenia.